Dzień dobry, a teraz zupełnie z innej beczki, pewnie wszyscy o alergii. Wszyscy pewnie zauważyli, że ja często <laughs> robię tak, <coughs> chrząkam. Ktoś tam powiedział: panie, przestań pan chrząkać, bo drażni mnie to. <laughs> Niestety nie mogę. No więc historia mojego życia alergicznego wyglądała tak. Pływałem sobie na morzu. Kontrakty wtedy były mniej więcej 7-8 miesięcy. Starałem się zimą być w morzu, a potem 4 miesiące latem w domu. Przyjeżdżałem do domu i zacząłem chorować na anginę. No taka odmiana anginy. No więc chodzę do lekarza, od jednego do drugiego. Zawsze to samo, angina, no, antybiotyki. No ja się w domu źle czułem, tak? Zimno mi było i tak właśnie ten kaszel taki. No i w końcu poszedłem do ordynatora laryngologii w Gdyni, dawno, dawno temu. I on stwierdził, że trzeba migdałki wyciąć. Wyciął. Pomógł trochę, ale nie na długo. I 10. lekarz, czyli po 10 latach, idę do kolejnego lekarza, a ten lekarz mówi: panie, a pan sprawdzał się na alergię? Ja mówię: ja nie mam żadnej alergii, mnie nic nie swędzi. Sprawdź pan. No to poszedłem, sprawdziłem. No i lekarz zrobił mi tam takie nakłucia na rękach z 50, między innymi na roztocza. No to mi na ręku wyszła taka bulwa. <laughs> Kurczę. Po 10 latach 10. lekarz wpadł na pomysł, że to może być od alergii. No więc się okazało, że jest to alergia. No więc ja i miałem tylko na jedno, na roztocza, kurzu domowego. No więc trzeba było zmienić materac, poduszkę, wszystko na nowo. Ja wszystko miałem to stare, tak? Bo no co, w porządku było, nie śmierdziało. <laughs> Dobra. No więc jak już wiedziałem, że jestem uczulony, to u mnie to tak jest, że no te roztocza niestety są wszędzie. Tam takie proszki, tam spreje na roztocza miałem, dobrze mam, używam. No więc jest coraz lepiej, tak? Panuję nad tym, czyli tabletki na alergię, nie antybiotyki, tylko tabletki na alergię i to jakoś tam działa. No pierwsze 2 godziny z rana chrząkam, potem różnie. <clears throat> O takie coś. A niedawno, no, internet działa, wyczytałem, że jest lampa UVC. W wszystkich sklepach sprzedają po 40-50 zł takie UV, ale one są do zabijania insektów. Natomiast niekoniecznie roztoczy. Natomiast UVC zabija roztocza. Kupiłem takie dwie lampy do dwóch pokoi. Puszczam je. Wydaje się, że jest jeszcze lepiej. Wydaje się, że jest jeszcze lepiej. No, zabija wszystko. UVC zabija wszystko. To także kwiaty. Także tutaj w kuchni to mam kwiaty. <laughs> Ale w kuchni mam najlepsze powietrze, najwięcej wentylacji. Więc jakby ktoś miał takie problemy jak ja, To dzisiaj jest tak, że jak człowiek jest chory na jakąkolwiek chorobę, to powinien zacząć od sprawdzenia się na alergię. Na jakąkolwiek chorobę. No oczywiście nie złamanie nogi, tak? <laughs> Ale dlaczego? Dlatego, że możemy mieć jakąś alergię, która powoduje osłabienie naszego organizmu i jakieś inne choroby nas trawią. Mnie to typu grypa była. To nie była grypa. Od samego początku nie była grypa. Ten lekarz któryś powinien się zorientować, że jeśli dał mi wszystkie antybiotyki, nakłuł mnie wszystkimi najsilniejszymi, a ja dalej miałem takie efekty, to powinien się zorientować. No, trwało to. Któryś z lekarzy z tych 10, których byłem, to chyba z siódmy czy ósmym powiedział tak: Panie Jacku, panu to potrzeba po prostu ładnej, pięknej, zdrowej, nowej kobiety. No, ja mówię, niech pan receptę napisze, ja żonie pokażę. <laughs> Taka recepta też była. <laughs> Wesoło jest w życiu. <laughs> Niezbadane wyroki nie ma. <laughs> Może potrzebuję tą receptę jeszcze raz. Przejdzie chrząkanie. Życzę wszystkim dużo zdrowia. <clears throat> No i zawsze jak idziemy do kogokolwiek, typu lekarz i tak dalej, to modlimy się za niego, żeby jego oświeciło, Duch Święty oświecił, prawda? Czyli jak idziemy do jakiegoś urzędu, chcemy sobie jakieś sprawy załatwiać, to ja zawsze się modlę za tych ludzi, żeby być pewni, że oni są w mocy, czyli Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, Aniele stróżu, światło Ducha Świętego, żeby było wszystko cacy. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.